Ile masz lat?
A co?
No słuchaj, no powiem tak, jestem po prostu ciekawy. Takie po prostu pytanie, kobiety się o wiek nie pyta, aczkolwiek jest to portal, więc słuchaj, pozwoliłem sobie zapytać, tak?
No tak.
Jest to portal internetowy, można się przez internet, jak się zapoznaje, to fajnie wiedzieć, ile kto ma lat, co robi i tak dalej, więc pytam się.
No to dobrze. 32.
Ile?
32.
42, o proszę, 42.
Nie.
32?
Tak.
A 30, a 3, przepraszam, przepraszam, źle usłyszałem. Chciałem, wiesz, zdziwiłem się, że 42, bo widziałaś po mojej twarzy zdziwienie, bo nie dałbym ci 42, tylko właśnie 32, dlatego się zdziwiłem. O to chodziło, a słuchaj, a jesteś Polką, czy masz jakieś pochodzenie inne?
Dobrze.
Ukraińskie albo rosyjskie?
Ukrainka jest.
O, właśnie, widzisz, słuchaj, zgadłem w samo sedno, tak myślałem właśnie, że po akcencie na pewno nie Polska, a słuchaj, to urodziłaś się w Ukrainie i żyjesz teraz w Polsce, czy jak?
Do pracy przyjechała w Warszawę, rozumiesz?
A, do pracy z Warszawy, ile już jesteś w Polsce?
2 lata że w Polsce.
A, 2 lata w Polsce jesteś, rozumiem, no to już dobrze mówisz po polsku, skoro 2 lata jesteś. Kurczę, dobrze władasz polskim, ale wiesz co? Tak to jest, że Ukraińcy dobrze uczą się polskiego szybko, jak przyjeżdżają. Ja znam Ukraińców i szybko się uczyli polskiego.
Przepraszam, a ile masz lat?
Ile ja mam lat?
18.
18? Nie, no więcej troszeczkę, więcej.
Nie, nie, 22.
20, dobrze, 22, okej. To często ludzie mi dają 18, aczkolwiek 22 lata mam. Prawie, blisko 4 latka. <laughs>
<laughs> Przepraszam.
Nic się nie stało. Każdy może się pomylić, tak, chybił trafił. 4 lata pomyłki to niedużo.
Ale naprawdę jest taki śmieszny ty chłopaka.
Jeszcze raz.
Naprawdę jest taki śmieszny ty chłopaka, rozumiesz?
A, ja śmieszny chłopak.
Taki wesoły, wesoły.
Śmieszny. <laughs> A, no dobrze, podoba mi się, podoba mi się. Zabawny chłopak jestem, umiem rozprawić.
Zabawny, дуже. I masz bardzo ładny uśmiech.
Umiem Bardzo ładny uśmiech?
Tak,
Dziękuję bardzo, ty również masz piękny uśmiech.
No proszę, proszę, naprawdę.
Podoba mi się. Ja, słuchaj.
Jakie masz imię?
Jeszcze raz.
Jakie masz imię?
Jak ja imię, ja jestem Patryk, a ty?
Halina.
O, słuchaj, меня зовут Patryk.
Ja rozumiem.
Меня зовут Patryk, zapomniałem, a umiem troszkę rosyjskiego. Czekaj, меня зовут Patryk, ja живу w Polsce i tak umiem troszeczkę, coś tam umiem. <laughs>
A skąd ty jest w Polsce?
Polska, Lublin.
Lublin.
Lublin, a ty Warszawa, tak? Warszawa.
Warszawa, tak.
To blisko, to nie ma daleko, to jest blisko. <laughs> To jest blisko. Słuchaj. Warszawa, Lublin, można wsiadać w samochód i jechać, słuchaj.
Буде диско поло.
O, turururu. <laughs> Kurde.
Буде noc taka czarna.
Tarararara, ja jadę do ciebie, idziemy na randku. <laughs> O kurde, no słuchaj. Słuchaj.
Ładny jest Patryk, ale bardzo młody chłopaka, naprawdę.
Bardzo, ja jestem bardzo młody, bardzo młody, ambitny, władam dobrym sprzętem.
Ale Patryk, ale seksowny jest.
O, również seksowny jestem, dziękuję bardzo. Wiem o tym. Skromnie powiem, że o tym wiem. Dziękuję bardzo. Ty też mi się podobasz, Halina. Masz ładne usta, piękne. Podobają mi się, słuchaj. Uuu, co tak do mnie oczkami robisz, kurczę, co? Chciałabyś... O, słuchaj, Halina, to co, może byś się spotkać ze mną chciała, słuchaj.
Naprawdę duży młody jest chłopak.
A lubisz takich młodych?
Ale ja lubię młodych.
O, czyli podobają ci się młodzi ogierzy, którzy ambitni są, i dobrze, dobrze, no, są dobrzy w tym, tak? Wiesz, o co chodzi. <laughs> Słuchaj, no, powiem ci, Halina, że ja jestem, mam dobry humor, poczucie humoru, jestem śmieszny, zabawny i robię dobrze, słuchaj, tak? Jestem w tym dobry i
Ale Patryk, ale ty mnie dobrze rozumiesz.
ja słuchaj, ja cię dobrze rozumiem, ja cię dobrze, słuchaj, ja cię bardzo dobrze rozumiem, słuchaj.
To dobra.
Myślę, że słuchaj,
To dobrze, alles gut.
jeszcze raz.
Alles gut, все dobrze.
No tak, słuchaj, Halina, my się dogadamy, słuchaj. My wspólny język złapiemy, Halina, słuchaj. I coś tam moglibyśmy podziałać może, co? <laughs> Jak
Kawku by popili, kawku.
słuchaj, powiem ci tak. Ty lubisz młodych chłopaków. Ja lubię starsze kobiety, doświadczone, one są w tym lepsze, wiedzą, o co chodzi. Halina, kurde, mi się podobają takie starsze kobietki, słuchaj.
Jak ty lubisz młodszych, to myślę, o Jezu, myślę, że możemy się dogadać jak najbardziej, słuchaj. Ja ci mówię, albo dobrze, okej, to zostawię sobie na później. To, co chciałem powiedzieć, aczkolwiek myślę, że możemy się umówić. Ja lubię takie Polki, ja lubię takie Polki z korzeniami ukraińskimi. One są fajne, słuchaj, fajne, podobają mi się jak najbardziej.
A ja ładna kobieta jestem.
No, Halinka, powiem ci, że jesteś piękna. Wpadłaś mi w oczko, słuchaj. I chciałbym cię spotkać. Ja słuchaj, powiem ci tak. Słynę z tego w moim mieście, że dobrze czyszczę patelnię. <laughs> I mówią o mnie, że robię to najlepiej w mieście, słuchaj, jestem z tego znany, więc ze mną, spotkanie się ze mną, to same korzyści, same plusy, nie minusy, plusy.
No to dobrze.
No ja wiem, że dobrze, słuchaj, dlatego wydaje mi się, że szukałaś właśnie kogoś takiego jak ja tutaj, Halina. O, kurde. Uuu, ale masz, Halinka, kurczę, masz piękne ciałko, słuchaj, piękne ciałko, podoba mi się. Ja bym, kurczę, <laughs> tutaj coś podziałał z nim, Halina, wiesz, co chodzi. Podobają mi się takie ukraińskie fajne, duże cycuszki.
Бо Україна має ладні.
No ładnie, ładne, słuchaj, ładne, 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 Halinka. Mówię ci, ja lubię takie duże, piękne, okrągłe donice. A ja władam dużym sprzętem władam. Ja wkładam głęboko, słuchaj, głęboczko i będzie tylko przez całą noc będzie o, o, o. <laughs> Słuchaj. Propozycja, powiem ci, propozycja ci nie do odrzucenia, powiem, Halinka. Ja ci mówię, ja lubię takie starsze, fajne kobietki, doświadczone, one wiedzą, co jest grane, tiruriru. Także słuchaj.
Патрик, я для тебе же jestem stara, przepraszam.
Słuchaj, Halina, 10 lat różnicy, tak? 10 lat różnicy to nie jest wiele. A powiem ci coś, powiem ci taką rzecz. Mówisz, że jesteś za stara. Mówisz, że jesteś za stara i że wolisz starszych, tak? A słuchaj, starsi nie są wcale lepsi. Ja mam już za sobą bagaż doświadczeń. Ja to robię doskonale, słuchaj. Doskonale do przodu, do tyłu. Ja to wiem, jak to się robi. To też umiem bardzo dobrze.
Молодець.
A! A! Jestem, słuchaj, tygrysem jestem wygierem. Jak wejdę, to już nie wyjdę, słuchaj. Całą noc.
Chodź tu.
Siema.
Cześć.
Siema, siema.
Co tam?
Co słychać? Dobra, a czekaj, rozłączam się. Ej, kurwa, jak